Dzień dobry wszystkim. Jesteśmy Elusive Child Protection Unit Poland. Należymy też jesteśmy wolontariuszami Fundacji Dość. Jesteśmy dzisiaj we Wronkach u pana Krystiana A., który strasznie udziela się w internecie. Dzień dobry, Krystianie.
Dzień dobry.
Wiesz, w jakim celu dzisiaj tutaj przybyliśmy do ciebie?
Nie.
Nie? No, przed chwilą powiedziałeś, że wiesz.
No wiem, ale to ja mówiłem, że tamte konto co był, to było zablokowane przez policję. Tamte konto.
A miałeś już problemy z policją?
No miałem, ale to tam było, tam długa historia.
Aha.
No, że ktoś telefon mi kurde był, że ktoś telefon mi zabrał i korzystali z mojego konta. To było wyjaśnione.
To było wyjaśnione.
Tak, i nie wiem, czy ktoś korzysta z tego konta jeszcze jego dalej, czy nie dalej. Nic ja o tym nie wiem.
Mhm. Pisałeś z 10-letnią dziewczynką.
Nie.
Nie?
Ale to tam może, ale to nie z mojego konta może.
Nie z twojego konta.
Może ktoś mi to konto włamał.
No a przed chwilą, no ten numer,
No bo ja mam Facebooka, ale mam jej tylko jedno konto. A tamte konto to było zablokowane przez policję i nie wiem, gdzie jest tak teraz.
wiesz, że to wszystko policja sobie sprawdzi.
No wiem.
Jeżeli kłamiesz, no to pogarszasz swoją sytuację w tym momencie.
A to nie powiem, bo ja tylko mam jedno konto.
Aha.
Jedno konto.
Powiedz mi, co cię skłoniło do pisania do dzieci?
No nic.
Nic cię nie skłoniło?
No to po prostu wysłała mi zaproszenie i tak.
Aha, wysyłasz dzieciom zaproszenie?
Nie, ona mi wysłała.
No na pewno nie, bo zobacz, tutaj pierwsza twoja wiadomość.
Na pewno to. Ale zaraz zobaczę, bo nie mogę, już nie pamiętam niektórych wiadomości, bo.
Kto pierwszy się odezwał?
Ale to pierwszy teraz u góry mi ktoś wysłał.
Nie, to jest, kto się pierwszy odezwał?
A to ja tego nie pisałem.
Aha, no ty tego nie pisałeś. No wy zawsze pierwsi nie piszecie i wy tego nie piszecie.
Ale to moje konto w ogóle to jest te stare.
Mhm. To ile masz kont na...
Ja miałem dwa.
Miałeś dwa.
Dwa. Jedno jest zablokowane i nie mogę się na nie zalogować.
A powiedz mi w taką sprawę, jeżeli chodzi o, nie wiem jak to nazwać, fetysz, że ty wiecznie piszesz do dzieci, że jesteś spocony, lubisz mokre włosy, nie?
Ja nie, ja nie pisałem tego.
To stój przy tych drzwiach tak jak stałeś i nie wkładaj tych rąk do kieszeni.
A dobrze. A dobrze. Dobrze. To kwestia wyciągnąć te ręce w kieszeni.
To
A o czym piszesz z dziećmi w internecie?
No, Z dziećmi? O niczym.
Jak o niczym. No mieliśmy rozmawiać szczerze. Po to zaczęliśmy rozmowę, żebyś zaczął szczerze z nami
No. No, rozmawiamy.
A podałeś jakiemuś dziecku swój numer telefonu?
rozmawiać.
Nie.
Nie?
Nikomu.
A przed chwilą to dziecko do ciebie dzwoniło.
A bo nie wiem, bo ze Facebooka mieli, bo ja mam na przed numer telefonu na Facebooku, numer telefonu.
No to czyli twoje konto na Facebooku.
No ale na głównym tym, ale na głównej jak wchodzisz w informacje, to tam to numer telefonu jest wpisane. No bo się spisało jakieś dziecko z telefonu i...
Powiedz mi, a dlaczego piszesz do dziewczynek o tych spoconych włosach?
A czy ja tam tego na
Po co zapraszasz dziewczynki do siebie na konto, na profil?
ja no...
Wiesz, czym jest pedofil? Co to jest w ogóle?
No wiem.
No to według ciebie kto to jest za osoba?
Muszę chwilę pomyśleć. To jest taka osoba, co pisze z dziećmi.
Tak. A ty się uważasz, że jesteś pedofilem? Jeżeli zapraszasz dzieci i piszesz z nimi o takich rzeczach?
No. Nie.
Czyli uważasz, że pedofil to jest osoba, która pisze z dziećmi, ale ty za pedofila się nie uważasz, bo i tak z nimi piszesz.
No.
No co?
Nie.
Powiedz mi, dla mnie jesteś taką osobą trochę obrzydliwą, jeżeli chodzi o takie pewne kwestie, pisząc do dzieci, gdzie non-stop nawołujesz do spocenia, ale cofnij się trochę.
A dobrze.
Nawołujesz, że lubisz spocone włosy.
To na pewno tego ja nie pisałem.
No dobrze, no ja też tego nie pisałem.
A to na pewno nie jest z tego konta, co mam.
Słuchaj, mamy takie zwane top 10 najlepsze, czyli najlepsze, najgorsze wypowiedzi i stwierdzenia twoje. Nie ma nic złego, żebyś lizała mojego <clears throat>
To na pewno. No.
jakbyś tylko chciała. Byś musiała uważać, jakbyś mi go lizała, żeby mi nie poleciało z niego.
To na pewno to tego ja nie pisałem.
Nie pisałeś tego do dziecka.
Na pewno.
No.
Takie rzeczy to ja na pewno.
Ja chciałbym z tobą się wykąpać pod prysznicem.
Na pewno
Taką mam ochotę. Możemy się kąpać nago, bo jesteś moją przyjaciółką.
ja tego na pewno nie pisałem. Takie rzeczy na pewno nie jestem w stanie.
Zimno.
A powiedz mi, bo na początku rozmowy powiedziałeś, że policja zabezpieczyła ci telefon.
No tak.
To było przyczyną, że policja wzięła ci telefon.
Chodzi o to, że to było oskarżenie, byłem, że komuś telefon zginął i wzięli.
Aha.
No i od tego czasu, a to chodziło o, że ktoś telefon, kurde, nie, bo chodziło tak, że kolega dał mamie telefon i ta osoba, kurde, zgłosiła o, że to był tutaj, był na spacie.
Mhm.
Oni namierzyli i zabrali.
Dobra, wiesz, w Polsce jest prawo, którego no, trzeba przestrzegać. I od jakiego wieku można kontaktować się z dziećmi i żyć płciowo i rozmawiać z nimi na takie tematy?
Nie.
Nie. Nie?
<clears throat>
Nie wolno z dziećmi do 15 roku życia poruszać takich tematów. Ty te tematy zacząłeś poruszać. Zdajesz sobie z tego sprawę, że złamałeś w tym momencie prawo?
No, trochę tak.
Aha, trochę tak. Co się dzieje?
Nic.
Dobrze się czujesz?
No, troszkę mi zimno.
Aha, no też, no jest zima, no to jest zimno.
No.
Kochanie moje, a jak ja bym tobie wsadził swojego
Ja
nie będę mówił na głos tych słów, wiesz,
tego na pewno tego nie pisałem, takiej rzeczy.
i bym się z tobą, i bym się spuścił,
Ja tego nie pisałem na takiej rzeczy, bo wiem, co pisałem.
to co pisałeś? To może ty nam powiedz, co pisałeś z dziewczynkami poniżej 15 roku życia.
No nie, ale naprawdę tego nie pisałem.
No to powiedz nam, co pisałeś.
No wal śmiało.
Bądź z nami szczery.
No, pisałem normalnie.
Bądź z nami szczery tak jak z 15, to z tą 13-latką.
Ja pisałem normalnie, no tak, cześć, co tam, jak tam, a takie rzeczy nie pisałem.
Mhm. A wiesz, że to wszystko będzie sprawdzone, co pisałeś, w jaki sposób pisałeś.
Nie pisałeś.
Nawet jeżeli usunąłeś takie wiadomości, policja je odzyska.
Ja na przykład takie rzeczy nie pisałem.
Okej.
Ja mówię prawdę, że jedno konto jest cały czas jest zablokowane i nie będę na konto wcale się zalogować.
Dobrze. Powiedz mi, z iloma dziećmi poniżej 15 roku życia piszesz obecnie?
To tylko z jedną.
Ile ma lat?
A 16.
Ale ja mówię o poniżej 15 roku życia, bo my wiemy o kilku takich dzieciach i między innymi jest dziecko 10-letnie.
To ja dzisiaj nie pisałem 10-letnią. Na pewno. Z taką nie pisałem, co ma 10 lat.
No, nie pisałeś, no to skąd mamy twoje wiadomości? Skąd mamy twój adres?
To ja nie wiem, ale ja na pewno nie pisałem 10-latką. Na pewno nie.
Mhm. Kochanie moje, ja tęsknię za tobą i pragnę cię.
Cofnij się.
Chcę się mocno przytulić, wycałować twoje piękne ciało.
Na pewno tego nie pisałem, na pewno.
Mhm.
Takie rzeczy to nie pisałem, to wstyd.
No wstyd jest.
Ale ja tego nie pisałem.
No wstyd jest dla twojej mamy, która jest za drzwiami.
Ale ja tego na pewno nie pisałem.
Mama to słyszy, więc podejrzewam, że jej się serce kraje.
Ja tego nie pisałem.
No ale to kto pisał?
No nie wiem, już mówię, za jakąś taką to musiałem ma.
Ty tego nie pisałeś, twój telefon się odzywa. Dobrze wiesz, że przed chwilą dzwonił ten telefon.
No, wiem.
No i to i ty tego nie pisałeś. Jeżeli twój telefon się odzywa, to kogo to jest telefon?
To no mój, ale ja nie pisałem.
Aha, no to twój. To kto ma dostęp do twojego telefonu?
No, ja tylko.
No i dziękujemy za odpowiedź. Nie wiem, chcesz coś jeszcze dodać nam w trakcie tej rozmowy? Coś no, nie chcesz dodać.
Nie. Ale
Wiesz to, co zrobiłeś.
no wiem.
Czy jesteś świadom swoich poczynań w internecie?
No tak. Tak, wiem.
Ale jesteś świadom tego, co robisz w internecie, tak?
No troszkę tak.
Ale troszkę?
No trochę. Trochę.
Mhm. Dobrze, kochani, ja was przepraszam, że tak krótko trwa ten live, ale widzę, że z Krystianem nie mamy o tym zbytnio rozmawiać. Czekamy w tej chwili za policją. Policja została powiadomiona o wyczynach Krystiana, więc będziemy was o wszystkim informować. Dziękujemy, moi drodzy, i do zobaczenia. Do zobaczenia wszystkim z tej strony Elusive Child Protection Unit i Fundacja DOS.